Siemano wszystkim, z tej strony ja, czyli Uszatek. Witam was na kanale MotoGwardii, gdzie jest oczywiście content czysto motocyklowy. No i co, widzimy się w kolejnej części, jeśli chodzi o Yamaha DT 125. W końcu, w końcu, w końcu wszyscy się doczekali, a parę osób naprawdę gdzieś tam ciągle ten temat mieliło mi w komentarzach, no i mi to też ciągle na bani siedzi, także no czas się w końcu ruszyć do roboty i żeby były jakieś efekty ciekawe, żeby coś w końcu powstało tak do końca. No i ten filmik no jest jeszcze takim, powiedzmy, teaserem, no już, że tak powiem, konkretne kroki tutaj podejmiemy, ponieważ przygotuję takie 100% pełne, że tak powiem, stanowisko do tego, żeby te moduły zrobić, skończyć i temat w końcu podjąć, pokazać tak fajnie i no i mówię, żeby były z tego jakieś konkretne efekty. Także w dzisiejszym odcinku zajmiemy się przygotowaniem całego stanowiska do budowy, produkcji modułów. Powstanie ono tutaj na tym stole. Widać go, myślę. W tym momencie no, jest dosyć cały zagracony. Wiadomo, w ferworze walki garażowej no, różne rzeczy się walają wszędzie. Nie ma czasu czasem odłożyć na miejsce. Także czas to wszystko sprzątnąć. I tu chciałbym mieć na tym górnym, zwłaszcza w lacie, wszystko po prostu, co będzie mi potrzebne do tego, żeby na tych modułach sobie popracować. Na pewno użyję też tokarki, no ale nie będę wyprzedzał faktów. No zobaczcie, zobaczcie po prostu. Powstaje stanowisko do, nazwijmy to, produkcji modułów by MotoGwardia. Także, no co, no lecimy z tematem, trzeba to w końcu ruszyć. Zima przyszła, <laughs> czas najwyższy, nie? Bo zaraz będzie moja ulubiona pora na jeżdżenie, czyli chlapa, śnieg, deszcz, mokro i w ogóle przeziębienie 3 razy w tygodniu. Dobra, lecimy.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body And mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me.
Okej, tak mniej więcej wyglądało przygotowanie stanowiska, czyli no sprzątanie, sprzątanie i potem układanie wszystkiego. <clears throat> Finalnie, że tak powiem, wygląda to tak. Tak się to prezentuje, wszystko jest, że tak powiem, <clears throat> mocno w trakcie. Podoba mi się, jak to wygląda. Nie zmienia to faktu, że trzeba tutaj ciężko pracować, a nie się zachwycać tym, że dead wisi w powietrzu i laptop stoi na wózku, no bo to jakby niewiele. Wiadomo, tu jest najciekawsze, tu jest najciekawsze i tu się najwięcej dzieje. No jak widać, det jest podniesiony, wracam, że tak powiem, z tematem, przypominam sobie wszystko, na czym skończyłem. A skończyłem tak naprawdę gdzieś na początku lutego, bo potem dostałem telefon i urodziły się dzieci. No i dopiero teraz jest ogarnięte na tyle, że mogę na spokojnie do tego tematu wrócić. Także pamiętajcie, wyczekiwane smakuje najlepiej. <laughs> Mam 7 modułów, z czego 2 działają, nie? A trzeci nie pamiętam, jak się programuje. Ale no, możliwe, że działa, także no nieważne. Mam na szczęście kilka jednostek sprawnych, mam do czego wracać, mam możliwość jutro odpalić deta sobie, posłuchać go w końcu trochę i coś tutaj myśleć dalej. No bo tak, wstępnie te moje programy, gdzie jest przełączanie mapy, czyli dwie mapy są do wyboru.
To tak na początek, no wiadomo, będzie moduł z jedną mapą, najbardziej podstawowy. Potem będzie moduł z dwiema mapami, żeby sobie przełączać, jak ktoś będzie czegoś takiego potrzebował. A myślę, że to będzie fajne między oryginalną a jakąś tam podrasowaną mapą sobie przełączyć zawsze, zależnie od potrzeb. Myślę, że też będzie wersja, że będzie jeszcze więcej tych map i będzie po prostu guzikiem przełączanie. No ale to na spokojnie, najpierw niech to mam ogarnięte i takie jak mam zaplanowane. Takie szybkie przypomnienie dzisiaj wszystkiego, co udało mi się do tej pory osiągnąć. Jest ok, jestem zadowolony, drukara śmiga, także zaraz będzie projektowane ładne pudełko pod sterowanie zaworem. Myślę, że to będzie, w sumie wszystko to będzie taki game changer dla wszystkich tutaj, jeśli mi się uda zrobić z tego takie zestawy dla Was po prostu, żeby ktoś mógł z takiego się cieszyć, żeby mógł uruchomić swój zawór wydechowy z powrotem, a nie mieć na sztywno otwarty i tak dalej, i tak dalej. Więc no jest o co walczyć. Wiem co chcę i tak dalej, i tak dalej. Także no teraz tylko troszeczkę pracy, a akurat naprawdę mi się tak trafiło fartem, nie fartem, ale no mam luźniej. Mniej więcej tak na przykład by wyglądało pudełko od podstawowego modułu. Takie o, ma to być naprawdę wszystko proste, funkcjonalne. Przy okazji też będzie malutkie, no bo nie wiem jak to porównać. O, mam telefon, o zobaczcie. Także malutki ten modulik jest. Co mogę tu wam jeszcze ciekawego pokazać takiego, żebyście, nie wiem, zaspokoili swoją ciekawość? Nic szczególnego wam nie pokażę, no. Tak wygląda prowizoryczny, czy prowizoryczny, no pierwszy uchwyt do tego, do sterowania zaworem. Żeby projekt się rozwijał, no to wiadomo, będzie trzeba fundusze. Także pierwsze jeden lub dwa zestawy zrobię takie, żeby ktoś zakupił. I jak ktoś zakupi, zechce i zobaczymy, jak to mi się uda sfinalizować, że tak powiem, bo mam też program na komputer. Tu mi się udało go. <clears throat> Gdzie to było? To jest to, to jest to. Jest też program do tego, żeby sobie właśnie moduł zaprogramować. Tu mamy po prostu, widać myszkę, nie? A tu pokażę palcem. Tutaj mamy dwie kolumny. Jedna to jest po prostu obroty silnika, a druga stopnie, te degree z angielskiego, nie? No to macie, zobaczcie, 18 punktów ustawienia sobie krzywej zapłonu, więc no absolutnie wystarczy. Zobaczę, czy uda mi się z niego skorzystać i może na początku na bazie tego te moduły będą dla Was, no bo to nie oszukujmy się, to nie jest moje dzieło akurat, ta aplikacja moja, no będzie musiała powstać. Jeśli ktoś z Was jest na tyle zdolny, że umiałby zrobić taką aplikację, No to zapraszam do tego kontaktu. Może macie jakiegoś ziomka, który się interesuje programowaniem, pisaniem kodów, aplikacji, takich rzeczy na komputer, żeby tworzyć, to bardzo chętnie bym tam znalazł kogoś takiego, kto by chciałby mi w tym pomóc. No bo to już jest za dużo, to już mi się nie chce tego nawet uczyć. Cieszę się, że zrobiłem te moduły, że to działa i przynajmniej ja mam fajny motor, ale no <clears throat> tak wszystko sobie na łeb wziąć to trochę przeginka, więc tutaj z komputerem, z aplikacją to fajnie byłoby kogoś znaleźć ogarniętego, kto chciałby to zrobić. No i cyk, minęło kolejne ileś dni, nie wiem już nawet kiedy to nagrywałem, to co przed chwilą widzieliście o tym programie i tak dalej, tej aplikacji. Ale tak, jeśli macie jakiegoś ziomka programistę, który chciałby taką współpracę zawiązać, no to podeślijcie mu info, żeby się do mnie zgłosił, bo na pewno jak już będę się konkretnie brał za moduły zapłonowe, to będę takiej osoby potrzebował, żebyście mogli z tego w ogóle korzystać, bo na daną chwilę no to nagrać tutorial o tym, jak programować w tym momencie zapłon, no to no jest dosyć skomplikowane, nie powiem. Chciałbym to na maksa uprościć. Zobaczymy, czy się uda. No i ten odcinek chciałbym zakończyć, opowiadając Wam o tym, co zdecydowałem po wielu przemyśleniach, że wyjdzie w pierwszej kolejności. Tak całkowicie w pierwszej. No bo mówiłem o modułach zapłonowych, o module z podwójną mapą, tam cuda na kiju wymyślałem i o zestawie zapłonu lżejszego. Ale podjąłem decyzję, że całkowicie taką najprostszą, pierwszą rzeczą, którą mógłbym Wam zaoferować i jest ona już tak najbliżej ukończenia po prostu takiego według mnie ukończenia, że tak powiem. No bo można było powiedzieć, że wszystko mam skończone, bo wszystko mi tutaj powiedzmy działa, ale to uważam, że na razie trochę to wstyd pokazać. Ale znowuż moduł zapłonowy. Ale to, co chciałbym, żeby wyszło jako pierwsze, przechodząc do sedna, no to jest sterowanie zaworem wydechowym. Bo już przerabiałem wiele D-ów, TDR i tak dalej, chociaż głównie się to dotyczy DT, bo jeżdżą w terenie, więc mają cięższe, dużo cięższe życie niż TDR-ka. No to problem polega na tym, że większość ma niesprawny zawór wydechowy, jeździ na zablokowanym, albo po latach się po prostu to spaliło, uszkodziło, lub ktoś tego nie umie ustawić, albo linki się zerwały. No, milion historii. Dlatego myślę, że to by było takie pierwsze, co mógłbym Wam zaoferować i pierwsze, co jest tak naprawdę najbliżej takiego skończenia, że mogę to z dumą, że tak powiem, pokazać. Dlatego pierwsze, co bym chciał, no to są te moduły, które będą sterowały zaworem wydechowym. Jest to na zasadzie pojedynczego, tutaj zaraz dokładnie omówię pudełeczka urządzenia, które będzie działało niezależnie od modułu zapłonowego w waszym motorku. Ma to swój własny wbudowany moduł. Jedyne, czego potrzebuje, to prądu plus minus i Jedyne, czego jeszcze potrzebuję, no to żeby się wpiąć tutaj w dwa kabelki sygnałowe od impulsatora. Czyli do kupy 4 przewody trzeba podłączyć, z czego dwa to zasilanie i ten moduł samodzielnie będzie Wam sterował zaworem wydechowym. Na daną chwilę po prostu tak jak działa to w oryginale, w sensie, że tak samo będzie się otwierał zawór w tym samym momencie, zaczynał i kończył ruch i takie tam rzeczy. I tak samo będzie robił sobie self-test po przekręceniu kluczyka, że dostaje zapłon i wtedy on robi brzyd, brzyd. No to tak robi w oryginale i tak robić będzie też mój. Zresztą no już robi. I to jest coś, do czego ukończenia brakuje mi tylko i wyłącznie wykonania z odpornego na temperaturę materiału łącznika między zaworem wydechowym a serwomechanizmem, który nim będzie poruszał. No to trzeba, no jest to taki dosyć głupi kształt, no to akurat mnie denerwuje jak cholera w Yamasze, no bo to jest, to powiedzmy, tu jest taka, to jest taki powiedzmy wzór łącznika, no i tutaj jest te dziwny kształt, który się ma tutaj przy zaworze, nie? Znacie na pewno tą, nie wiem jak to nazwać, ten rąb śmieszny. No i żeby wykonać taki element, który będzie pasował na ten durny rąb i dał radę nim poruszać, no to wiadomo, bardzo wysoka temperatura tam jest, bo to jest bezpośrednio wydech, także tam 300-400 stopni potrafi się pojawić. Więc no musi to być wytrzymałe na taką temperaturę. No i no to jedynie dokładnie takie coś muszę <laughs> wykonać. Mam już ustalony materiał, mam wszystko. Potrzebne jest tylko narzędzie. No najlepiej byłoby to zrobić na frezarce CNC. No i tak się przypadkowo składa, że mam wszystkie części potrzebne do zbudowania takiej frezarki CNC, która będzie mi mogła z dowolnego materiału wykonać taki dosłownie łącznik, który będzie odporny na temperaturę i będzie po prostu fajnie działał bez zarzutu, mam nadzieję, w tym silniku. Więc no następne dni, na czym się skupię, no to montaż tego wszystkiego, potem oczywiście programowanie i tak dalej, w gotową, pracującą frezarkę CNC, która będzie mi wykonywała dosłownie ten łącznik i taką jeszcze jedną podkładkę, którą tutaj wymyśliłem. <clears throat> No i wtedy mogę powiedzieć, że będzie koniec. Wtedy przejdę do testów temperaturowych tak naprawdę. Przykręcę do swojego tego DT oryginalnego. Nagram tutorial, jak to montować, żeby to działało. No i upewnię się, że działa. Jak będzie działało, no to od razu leci do Was, leci w świat. Także to jest pierwsze, co wprowadzę. No i tak w skrócie opowiadając, jakby to miało wyglądać, no to to jest pierwszy element. No i to jest pierwszy element, który przykręcamy tutaj do cylindra. Jest przykręcony do cylindra. Następny będzie, powiedzmy, ten łącznik. On będzie tutaj przychodził normalnie na zawór, będzie zaworem właśnie poruszał.
Kolejnym elementem jest serwomechanizm. To będzie już częściowo zmontowane, że tak powiem. Wy będziecie musieli tylko i wyłącznie przykręcić to do cylindra, przykręcić tutaj na jedną śrubkę łącznik. Kolejną rzeczą jest tutaj podłączenie dźwigienki. O, tutaj tak to zrobię na szybkości. Tu będzie dźwigienka jeszcze właśnie tego typu, która tutaj będzie poruszała zaworem. O, w ten sposób. Tu już nie będę jej przykręcał. No i po przykręceniu tego idzie osłonka. Także no trochę to będzie odstawało, no przynajmniej w tej pierwszej wersji. Następne postaram się zrobić, żeby były wiadomo jak najcieńsze. Projekt nie będzie porzucany, tylko będzie cały czas ewoluował. Tutaj przez ten otwór będziemy przeciągać ten kabel, co jest do serwa. No i ostatnią rzeczą jest... Już tu mam tak jeszcze to trochę brzydko zrobione, ale zaraz Wam pokażę. No i ostatnią rzeczą będzie wieczko z modułem sterującym. Będzie wychodził tylko i wyłącznie o taki jeden kabel. Będzie on miał tutaj 4 żyły do podpięcia. Tak jak mówiłem, sygnał z impulsatora, plus i minus, koniec, nic więcej tutaj nie będzie trzeba podłączać. No i takim czymś, tutaj mam takie kable wyciągnięte do serwomechanizmu, ale tam nieważne. No i to będzie w ten sposób tutaj się zamykało. Na normalne śrubki będzie tutaj to przykręcone, te wieczko. Wiadomo, żeby to się trzymało kupy. I taka, myślę, że w miarę schludna kostka będzie tutaj Wam przy cylindrze robiła po prostu robotę, nie? Tu jest od razu łatwo, bo no ja mam to pocięte, wiadomo, no ale tutaj dosłownie wychodzą kabele plus i minus do oryginalnego silniczka sterowania zaworem. Także bardzo łatwy jest tutaj, że tak powiem, możliwość połączenia plus i minus. No i tutaj no, impulsator, no to jest akurat oryginalny impulsator z Deta. Takie ma kabelki. Będzie wszystko wiadomo opisane, omówione. On też idzie mniej więcej tutaj w oryginale, także też będzie niedaleko, żeby sobie wpiąć w instalację te dwa kabelki. I koniec. I koniec. Przekręcasz kluczyk, działa, jeździsz. To wszystko. Bez żadnego więcej, nie wiem, programowania, regulacji i tak dalej.
Działa. Oczywiście opowiem o tym, bo będzie można delikatnie go sobie podregulować. To wszystko ujmę w tutorialu, tutaj już nie będę tego wałkował, bo nie ma na razie sensu. No ale na daną chwilę do tego momentu dotarłem, także całkiem, całkiem uważam, że daleko. Postaram się złożyć raz, dwa tą frezarę, zrobić kilka tych łączników. W następnym odcinku, mam nadzieję, pokażę Wam już naprawdę finalny, finalny, całkowicie gotowy w pełni produkt, w którym będzie ten sterownik do zaworu. Wtedy na pewno będę szukał chętnych, którzy będą chcieli pierwsze te 2-3 sztuki, które wypuszczę, wziąć do siebie na testy, no bo bez testów, bez pojeżdżenia, bez sprawdzenia, jak inni sobie radzą z montażem, ze wszystkim, no to nie będę tego robił w większej ilości, no bo bez sensu, jeśli coś będzie złe, niedopracowane, albo nie wiem, wadliwe, albo szybko padało. Także no najpierw to będę musiał sprawdzić i wtedy będę działał dalej. Także jeśli Ci się podoba, co do tej pory udało mi się ogarnąć, no to bardzo mile widziana łapka, komentarz, subskrypcja oczywiście. Jakbyś dał radę udostępnić filmik dalej, żeby to się trochę rozeszło, będę jeszcze bardziej wdzięczny. No i co, ja działam dalej, a Ty śledź nadal moje poczynania tutaj z Detem i do zobaczenia.